Okej, teraz zaatakuję Białoruś. Okej, Białoruś pokonana.
Dobra, czas część całą Europę.
Polsko, pomóż! Co się stało? Niemcy mnie zaatakowali. Dobra, tyle terrorów mi na razie wystarczy. Dobra, ja też muszę kogoś zaatakować. Dobra, zaatakuję Słowenię. Dobra, Słowenia zabita.
Dobra, ja też kogoś zaatakuję. Zaatakuję Austrię.
Węgry, pomóż mi! Co się stało? E, Szwajcaria mi zaatakowała.